Witam gorąco wszystkich, ja jestem Dariis, zapraszam na kolejny mój vlog na Szpakowie. No i co, dzisiaj jedziemy zobaczyć, jak tam się sprawa przedstawia w piekarni, a co? I nie wiem, czy będzie coś w ogóle w promocji, nie, w promocji, co ja mówię. Jakieś kontrakty, w sumie marzec, to powinno się coś pojawić, zaraz zobaczymy. Może najpierw tam podjadę do sklepu, zobaczymy, jakie kontrakty są, zobaczymy, co jest w promocji i będziemy działać. Na obecną chwilę mamy 18, mam 18 tysięcy, na cenie niecałe 19 tysięcy, więc nie ma co szaleć, jeśli chodzi o sprzęt. Muszę wykorzystać to, co mam obecnie zakupione. I tak to będzie na razie wyglądało. No fajnie by było, żeby jak wpadły jakieś kontrakty, bym sobie mógł coś jeszcze porobić oprócz tego zajęcia w piekarni. No i zobaczymy. Pogoda nas nie rozpieszcza, jest deszczowo. Co zrobić? Taki klimat. Dobra. Ale już się cieszę, że w końcu mamy marzec, także już to będzie trochę lepiej. Będzie trochę pracy. Bardzo się cieszę z tego powodu. Dobra. Lecimy do chłopców.
Witam, zapraszam.
Dobra, zerknijmy najpierw może, co tu jest na kontrakt. Nie ma kontraktów jeszcze, ale to zbuje. Dobra, a promocję? Big M. Marzenie. No fajnie było. 60% taniej nawet jest. Zarąbista cena. Nic z tego. Dobra. <clears throat> W takim razie, jak nic nie ma, żadnych kontraktów, to trzeba jechać na piekarnię. Zobaczymy, czy się tam coś dzisiaj nam upiecze. No i czy będą ciastka w końcu, no bo te ciastka to jednak wyczekiwany towar. <laughs> Nie tylko tutaj na wsi. Jedziemy zobaczyć. No i tak się zastanawiam, bo przydałoby się wykupić jeszcze jedno poletko obok i coś tam, kurczę, postawić, żeby zacząć działać dalej. No sama piekarnia to na razie nie wystarczy. No szczególnie, że teraz... A właśnie. Dobra, jadę zobaczyć na piekarnię. Później wam ten, bo już mogę coś zrobić. Śnieg znikł, to można działać. Ale najpierw piekarnia. A później zobaczycie co i jak będzie dalej. Dobra.
Ale się tutaj asfalt zniszczył. Przez tą moją budowę pewnie. Coś tu chłopcy nawalili z budową. Nieładnie, dobra. Co my tu mamy? O, napiekło się tu trochę. No ładnie. Trzeba będzie porozkładać to. Tylko tak, troszeczkę mnie tu irytuje ten... Jak to się nazywa? Te informacje. No na razie tego nie potrzebuję. Tylko zasłaniałem mi pół ekranu. Teraz tak, tutaj pieczywo? Nie. Tutaj ciastka są. Pieczywo jest po drugiej stronie. Dobra. Więc jest słoik ciastek. A więc tak, jeśli mamy ciastka, to idziemy zobaczyć, ile kosztuje jeden słoik. Z ciekawości. Także pierwszy słoik z ciastkami na degustację idzie. Proszę bardzo. 200! Jeszcze ten, kara 108. Ciekawe za co. <laughs> Pewnie coś dosypałem, co nie powinno być. Dobra, i teraz tak, otwierzemy sobie tutaj piece i będziemy wrzucać do piecy. Fajnie, że jest więcej ciastek do pieczenia. No taka fajna pora deszczowa, to niech się fajnie czas spędzi właśnie w piekarni. Tak, w sam raz. Dobra, widzę, że wszystko tutaj się ładnie produkuje. To tylko wypiekać, nic więcej. Kurczę, ile ciastek się narobiło. No fajnie, no zrobimy koszyk, zobaczymy, ile będzie koszyk warty. Jak te są warte 2000 za słoik, to cena jest naprawdę dobra. No ale to nie dziwię się, no to jeśli chodzi o ręczną robotę, to powinno to być w cenie, nie ukrywajmy. Ej. Dobra, chlebuś się już powoli ładnie napełnia w koszyku, także myślę, że koszyk za niedługo też będzie. Już tego trochę jest, a jeszcze będzie.
No, także ogarnę tutaj tą piekarnię. No, piecz się. Ogarnę piekarnię i później lecę działać na mojej tej. Dobra. Działać na mojej tej, no jak się nazywa, działeczce. Będziemy tam kontynuować ten projekt, który już jest rozpoczęty z tymi sokami. Już tylko sprawdzę, czy tutaj składników jest dość i wystarczająco, czy trzeba coś dowieść po nocy, coś uzupełnić. Zaraz się to ogarnie. O, przestało w końcu padać. Jak się cieszę. Dobra, ale żeby to sprawdzić, najpierw muszę sobie tutaj wyjść. Dobra, i co tu mamy? Mąka, woda. No tu jeszcze są rzeczy. Myślę, że powinno wystarczyć. Dobra. Przy drugiej wizycie to tutaj sobie to ogarnę. A teraz jedziemy na działeczkę podziałać. Także fajnie, że drzewa jeszcze starczy, bo na razie nie będę miał pieniędzy, żeby kupić tą działkę obok. Tak czy inaczej. No teraz będę musiał pieniądze wpakować w coś innego. Dobra, tu sobie podjedziemy i podziałamy sobie teraz u siebie. Tu, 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 tu. A więc tak. Muszę zagospodarować, znaczy muszę. Chcę zagospodarować ten dół właśnie działki. I sobie posadzić tam jabłka. Także myślę, że tutaj będzie odpowiednie miejsce, żeby to ogarnąć. Trawa ładnie rośnie, super. Dobra, sobie stanę tutaj w tym miejscu. Wejdziemy w tryb budowy. Ok. I teraz tak, to jakoś tak fajnie, żeby wypadły te jabłonki. Ładnie. A więc produkcja. Szklarnie. Nie, to sady chyba były. Tak. Mamy drzewko. Oj. Jeszcze jedna rzecz muszę włączyć, żeby to wyglądało dobrze. O. Teraz powinno być ok. O, teraz jest fajnie, dobra. Teraz tak. W miarę to, żeby miał ręce i nogi. Nie wiem, ile mi się to zmieści. To będzie pierwsze.
Tu drugie. Tu trzecie. I czwarte. Wystarczy 4. Pyk. Dobra, teraz jeszcze tylko ile tam zostało? 14 tysięcy, dobra. To jeszcze muszę troszeczkę ukształtować malowanie, rzeźbienie. Nie tutaj. Wygładzanie. O, właśnie. Tyk. No to nie jest aż tak tragicznie, strasznie. Tak troszeczkę jest. No taki teren jest, no. Ale jest ładnie. Spoko. Będzie fajnie. Zazieleni się, będzie spoko. Dobra, to w takim razie muszę co? Jechać do sklepu, znaleźć zbiornik, żeby... Bo nie mam żadnego, żeby wodę przewieźć. I no i co? I przyjedziemy i będziemy działać z tym. Z napełnianiem. Także będę musiał skombinować skądś wodę. Nie wiem, gdzie ja będę jeździł po tą wodę. Dobra, jadę po jakąś cysternę.
Zalane te drzewa są, także będziemy teraz zbierać plony za niedługo. Myślę, że jutro już powinno coś być, tak mi się wydaje. Dobra, mamy kolejny sprzęt do kolekcji tutaj. Także już tego troszeczkę jest. No i co? Teraz wypadało się śmignąć znowu do piekarni, posprawdzić, jak nam sprawa się przedstawia. I wracając jeszcze do tematu z tym wezwaniem, no naprawdę było to dziwne, bo wezwali mnie do terenu, który nie podlega w ogóle mojej jurysdykcji, więc nie mogłem tam nawet wjechać. Nie wiem, czemu dostałem tą wiadomość. A co zrobić? No i była też przygoda tutaj, jak widzieliście, z przyczepą. Zaczęła mi sobie sama jeździć. <laughs> Także trochę przygód na dzisiejszy dzień wyszło. Dobra, pędzę zobaczyć teraz, tak jak mówiłem, na tą piekarnię. Zobaczymy, co tam się porobiło. Coś trzeba będzie uzupełnić. No i zobaczymy później jeszcze, myślę, do chłopców. Sprawdzić, czy jakieś zlecenia się pojawiły. Że coś wykonać, popracować trochę. Tutaj pomóc trochę ludziom. Przy roli.
Dobra, no jestem ciekaw, jak to wszystko tutaj wygląda. A więc tak, no można by było wszystkiego po trochu podorzucać, żeby coś było na całą noc i się poprodukowało. A, wejdę sobie tędy. No tutaj troszeczkę rzeczy widzę się porobiło. Drzewo dorzucimy, to jest ok. A, czy ja nie mam mąki? Nie mam. Miałem dowieźć mąkę jeszcze. No to spoko, to się dowiezie mąkę też, bez problemu. Trzeba będzie zakupić mąkę chłopców akurat. Trzeba się tam wybrać. No tak, ja mówiłem, że jak coś sprzedam, to kurczę, trzeba będzie zakupić mąkę, cukier, te palety właśnie i poprzywozić je. Dobra, na razie dolejemy wodę. Także to będzie ogarnięte. Tu powrzucam to, co tutaj mam na półkach, także żeby nie brakło później tego. No. I co? Chyba dość już. Myślę, jajek będzie pełno. To za długo trwało to ładowanie. Co to mamy? Drożdże. A może jednak sobie uruchomię jedną z funkcji. O. To jest ten. Aktywator informacji. Chyba nie. Tu jeszcze mamy sól do wrzucenia i później palety przywieźć trzeba będzie. Chyba to jest. No jest, dobra. No, sól się już też uzupełniła. To tam dużo tego nie brakowało. Wychodzi na to. No jeszcze tylko czy będzie cukier przywieźć. A, mleczko jeszcze wrzucimy. Nie wiem jak tam. Żebym pamiętał, jakie te pojemności są, to... Dobra. Myślę, że na obecną chwilę to wystarczy. Tutaj jeszcze tylko pouzupełniać. No tu już powoli się zapełnia. Jeśli chodzi o słoiki, to jeszcze trochę. Chyba 3 słoiki jeszcze tam. No a resztę tu trzeba będzie otworzyć. Czemu wiatrak leży na podłodze? No tak przy wejściu, dlatego pewnie. Długo postawię na razie. Dobra. Jakiś niestabilny jest. Serio?
Dobra, teraz leży. No, także to jeszcze powrzucamy, niech się porobi przez noc. No a jutro ja tak czuję, że pieczywo na pewno będzie już do ogarnięcia. A ciastka myślę też już, bo trochę powrzucałem tam do pieca znowu, więc powinny jutro być gotowe. A z tego co widzę, to tylko chyba 3 brakuje. Widzę, że już koszyk mi też spadł. Brzydko. Dobra. Zobaczymy, jak to jutro będzie wyglądała cena tego koszyka za te jabłka. O rany. Nie otworzyłem sobie. Dobra. No mam nadzieję, że zapach się rozniesie po wiosce i sprowadzi klientów, że to się posprzedaje ładnie. No i to już jest gotowe. Jedziemy do chłopców teraz. Muszę sobie przypomnieć, co ja tam kupowałem w paletach. To było, na pewno była mąka, na pewno był cukier i masło. Chyba te trzy rzeczy tylko. Znowu będę musiał ściągnąć burty, żeby dwie palety mi się fajnie zmieściły na to. No i cały dzień zamglony jest, taki przymulony czas. Ale to tak jest. Jeszcze jest, widzę, w planach deszcz dzisiaj, także akurat może podleję te drzewa. Fajnie by było. <laughs> Nie musiałbym kursować tyle z beczką. Dobra, ja muszę tutaj postawić się, żeby burty ściągnąć. Ale najpierw idziemy do sklepu ogarnąć temat.
Witam, zapraszam.
Zobaczymy, czy tutaj jest coś z kontraktu. Nie ma nic, dobra. No to tak, ja muszę kupić. Zobaczmy jeszcze tutaj. O, wałek się pojawił. Ale i tak to z tym nic nie porobię. Tak. I ja muszę tak znaleźć cukier.
Mąkę, cukier. Tu jest mąka. Z dwie palety. Dobra. To 2000 poszło. Meble mnie nie interesują. Jajka tam nie idą. Czekolada tam idzie. Ser żółty. To mnie nie interesuje. Masło mnie interesuje. Jedna paleta i jeszcze by mnie interesował cukier. A cukier to ja nie wiem, gdzie on jest. O, jest tu. Znalazłem, dobra. Cukier. I jeszcze tą czekoladę wezmę, niech będzie na zapas. Jak już wożę palety, to niech będzie 3600. No trochę mnie to będzie szarpnie. Dobra. Ale kupię czekoladę, żeby nie było. No i tak to będzie wyglądało. Także ja sobie to zawiozę spokojnie. Ogarnę sobie temat z tym. No a jutro zobaczymy, jak się reszta potoczy. No bo trochę będzie, będą jabłka, będzie ten, także będą nowe dochody. Dlatego postanowiłem zakupić ten towar. Znaczy wpakować pieniądze w ten towar, no. Tak, ustaw. Pojemność. O, tak to ma być. Super. Dobra, także z tego miejsca już się z wami pożegnam. Ja sobie tylko to przewiozę, a jutro będziemy działać z jabłkami i zobaczymy, ile to tam piekarnia naprodukowała. Także z mojej strony to wszystko. Dzięki za uwagę, dzięki, że jesteście. Pozdrawiam was gorąco, no i widzimy się następnego dnia. Na razie, cześć.